Siema. Dzisiaj będę nagrywał podcast. Dosłownie za 20 minut będę nagrywał z Mike'iem podcast. Także piszcie w komentarzach, jaki mogę poruszyć temat, o kim można poplotkować, o czym można poplotkować i o czym warto gadać w ogóle. A jak coś, to mam tu nierówno, bo na szybko się goliłem i to muszę jeszcze dokończyć, muszę wykonturować. Tu właśnie robiłem konturu, tu też, tu też. A to wiecie, chuja to kogo obchodzi.